Cześć.
Cześć.
szóstego stycznia dwa dwa pięć. Zmieniliśmy pasmo górskie na Góry Kamienne. Jesteśmy na wysokości dziewięćset dwadzieścia osiem na Suchawie. Musiałem to sprawdzić, bo już zapomniałem, od kiedy na to patrzyłem.
Marek ma krótką pamięć.
Wszystko niestety się topi, ale wracamy do domu.
Jest wiosna. W tych górach jest wiosna dzisiaj. Góry Kamienne powierzchnią podobne do Gór Sowich, ale nazywane są Tatratami, Tatrami Sudetów ze względu na bardzo strome podejście. Te góry mają taki bardzo stożkowy charakter, więc miejscami są bardzo wymagające, pomimo że są niskie.
Co dzisiaj już przerabiliśmy?
Na Waligórze.
Tak.
Jak ktoś wie, to jak ktoś był, to wie. <laughs>
I widzieliśmy ludzi, którzy tam wchodzili bez raczków, co było no, karkołomnym. Ja zastanawiałem się, że czekan by mi się przydał, ale... Ale niektórzy, no widać, dają radę. No. Powodzenia w takim razie. Trzymajcie się, cześć.